Witajcie moi drodzy w kolejnym vlogu. Trochę nas ostatnio nie było, to z paru powodów. Jak wiecie, co innego jest opowiadać dla was z tras, robić dla was filmy, co innego jest siedzieć w domu. Gdy człowiek tak siedzi, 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 no to też mu trochę motywacji brakuje, ale stwierdziłem, że skoro wam obiecałem vlogi, no to też wypadałoby coś z tą obietnicą zrobić. Więc dzisiaj ruszamy z kolejną przygodą, ruszamy z kolejnymi odcinkami, a dzisiaj będziemy mówić o ten, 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 Beskidzie Małym. Beskidzie Małym. Ostatnio o nim wspominałem, gdy rozmawialiśmy o małym szlaku beskidzkim. Dzisiaj sobie trochę więcej o nim opowiemy. Powiem wam, jaka jest powierzchnia, granice, to co zawsze, no i pewne dodatki, które warto byłoby zapamiętać z tych prelekcji. Dotykamy prawdopodobnie pierwszego Beskidu, który ociera się albo też jest na dwóch województwach, chociaż gdybyśmy Beskid Makowski zgodnie z tym wyznacznikiem Jerzego Kondrackiego, no to to był pierwszy taki na dwóch województwach, no bo ta druga część, że tak powiem, pasma Mendalowej leży już w województwie śląskim, więc można byłoby stwierdzić, ale tutaj już tak oficjalnie, bez żadnych przeciwwskazań, to jest Beskid, który leży w dwóch województwach, w Małopolsce i na Śląsku. Ta granica przebiega mniej więcej, tak jak patrzę na mapę, porówno. Mniej więcej porówno Beskidu Małego i po stronie śląskiej i po stronie małopolskiej, więc, więc nie ma tutaj jakichś takich, nie wiem, że ktoś ma więcej, ktoś ma mniej. Mniej więcej to są zbliżone wartości. Zaczynamy powoli. A zaczynamy punktem pierwszym, czyli najważniejszymi rzeczami związanymi z Beskidem Małym. Dużo osób, jak pytam, czy wiedzą, gdzie jest Beskid Mały, czy byli w Beskidzie Małym, czy zamierzają tam pojechać, mówią, że nie wiedzą, nie wiedzą, nie wiedzą, gdzie to jest, o czym mówię. Ym, próbują mnie dopytać, ja ich pytam, oni pytają mnie i to taka trochę dziwna akcja. Ale gdybyście zapytali tych samych ludzi, czy byli na Górze Żar, więc tak, naturalnie, byliśmy, o, tam pięknie i tak dalej, i tak dalej. A jak zapytacie tych samych ludzi, czy byli kiedyś na Leskowcu, albo słyszeli o Leskowcu, o gronie Jana Pawła drugiego, tak, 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 tak. I wtedy im mówisz, ale to jest Beskid Mały, a wy nie byliście w Beskidzie Małym.
I zapada wtedy taka niezręczna cisza. Więc to ciekawe, bo właśnie ten Beskid jest kojarzony z dwoma górami. Z Leskowcem, który jest trzecim co do wysokości szczytem w Beskidzie Małym i z tym drugim szczytem, czyli górą Żar, która ma siedemset osiemdziesiąt jeden metrów nad poziomem morza i jest dopiero trzydziestym dziewiątym najwyższym szczytem. Oczywiście dużo osób bywa na Magurce Wilkowickiej i wtedy dochodzi na najwyższy szczyt, czyli na Czupel, to, to się zgadza, ale, ale tak Czupel to nie jest w świadomości ludzi tak bardzo gdzieś zapamiętane jak Góra Żar czy Leskowiec, więc no niestety najwyższy szczyt nie jest tak popularny jak chociażby Turbacz w Gorcach czy Wysoka w Pieninach. Długość Beskidu Małego to jest około trzydzieści pięć kilometrów, szerokość między dziesięć a piętnaście kilometrów. To jest Beskid, który graniczy po części z Beskidem już makowskim omawianym przeze mnie ostatnio i z Beskidem Śląskim, którym jest na zachód od niego. Zresztą jest tam taki mały przesmyk zwany Bramą Wilkowicką w pobliżu Bielsko-Białej, która to oddziela właśnie Beskid Mały od Śląskiego. Na północy mamy już Pogórze, więc tak naprawdę jest to ta pierwsza taka ostoja, jeżeli jedziemy ze Śląska w stronę południową. Jeżeli byśmy na przykład jechali na Wadowice z Zatora, no to pierwsze góry, jakie widzimy, to jest właśnie Beskid Mały. Teraz zaczniemy punkt drugi, czyli opowiem Państwu granice Beskidu Małego. No, troszeczkę ta mapa już ma swoje przejścia, a więc granica północna, tu mamy miasto Bielsko-Biała i drogę krajową numer pięćdziesiąt dwa aż do Wadowic, przez takie miasta jak Andrychów czy chociażby Kęty. Natomiast y, granica północna nie kończy się w Wadowicach, tylko jeszcze idzie do y, miejscowości Barwałd Dolny, ponieważ y, tutaj mamy wyjątek, wyjątek y, w tym Beskidzie, ten, to zielone pasmo, które macie poniżej mojego palca. Tutaj jestem. E, także mamy tą od Barwałdu Dolnego, jedziemy do Łękawicy i dalej w dół do miejscowości Mucharz. Kiedyś tutaj była droga przez rzekę, obecnie ten cały teren tutaj aż dotąd jest terenem zalewu Świnna Poręba, który powstał niedawno. Ja jeszcze idąc przez tą, ten masyw właśnie, który jest wyjątkiem, czyli Jaroszowicką Górą, dopiero byłem przy budowaniu tutaj tamy na Świnnej Porębie, więc pamiętam jeszcze tą drogę chociażby, którą tutaj pokazuję. Ale właśnie tak idzie granica do Drogi krajowej numer dwadzieścia osiem i od miejscowości Mucharz aż do Suchej Beskidzkiej mamy granicę wschodnią Beskidu Małego. No i proszę Państwa, południowa granica, Sucha Beskidzka i droga wojewódzka numer dziewięćset czterdzieści sześć idąca do Żywca. To jest południowa granica Beskidu Małego. No i czas na y, zachodnią granicę. Z Żywca droga krajowa do Bielsko-Białej numer sześćdziesiąt dziewięć. <clears throat> Można powiedzieć, że najłatwiejsze, najłatwiejsze granice do zapamiętania, jeżeli byście się uczyli granic dotyczących Beskidu Małego, poza masywem Jaroszowickiej Góry, wszystko obrysowane drogami wojewódzkimi czy też krajowymi. Nim, proszę Państwa, przejdziemy do szlaków, należałoby wspomnieć, że najważniejszymi miastami Beskidu Małego jest Bielsko-Biała, Żywiec, Andrychów, Kęty, Wadowice i Sucha Beskidzka, czyli te miasta, które omówiliśmy w wcześniejszym punkcie. Czas na punkt trzeci. Najważniejsze szlaki turystyczne przechodzące przez Beskid Mały. I jako jedynka to oczywiście Mały Szlak Beskidzki, czyli pierwsza część. Jeżeli udajemy się z Bielsko-Białej Stra- Straconki do Zembrzyc, tam są te szczyty na północnej części, czyli on nie idzie przez Czupel czy Magurkę Wilkowicką, ale przez Górę Żar, przez Potrójną, przez Kiczorę, potem przez Łamaną Skałę, Smerekowice, Leskowiec, koło Groni Jana Pawła drugiego i y, przez Krzeszów dochodzi do <clears throat> miejscowości Zembrzyce. Drugim szlakiem jest szlak zielony, idący z szczytu Gaiki, osiemset trzydzieści osiem metrów nad poziomem morza, do Suchej Beskidzkiej. Najpierw idzie on przez północną część zachodniej części Beskidu Małego, przez chatę sezonową Limba, potem przez Porąbkę, schodzi w dół do Kocierzy, Kocierza Rychwałdzkiego, tam są te bardzo ciekawe skały i jaskinie, i potem przez te gibasowe gronie koło Łamanej Skały i Smerekowicy schodzi do Krzeszowa i następnie schodzi na południowy wschód do, miejsca, do miasta Sucha Beskidzka.
Poza głównym pasmem znajduje się jeszcze tak zwane przedpasmo. Ono idzie mniej więcej od Andrychowa aż do Gorzenia Górnego. Tam są szczyty dosyć niedużych wysokości, ale jeżeli zmierzacie przez Gancarza na Leskowiec albo idziecie od Wadowic tym szlakiem niebieskim Czesława Panczakiewicza, no to musicie przez, tą, przez ten pierwszy wał przejść. I tym wałem idzie szlak żółty z Inwałdu do Kleczy Górnej. On potem przechodzi przez Gorzeń i wchodzi na Jaroszowicką Górę, więc to jest ta góra, która leży jako jedyna na wschód od rzeki, teraz żebym ja się nie pomylił, od rzeki Skawy. To jest jedyny masyw, który należy do Beskidu Małego, a znajduje się na wschód od rzeki Skawy. Tamtędy idzie, no i potem schodzi do e, Kleczy Górnej. Także to jest ważne, żeby się przejść tym szlakiem, bo można odkryć ten tak zwany takie przedpasmo Beskidu Małego. Proponuję, jeżeli byście chcieli odkryć je całkowicie, zacząć w Andrychowie szlakiem zielonym, no i potem szlak żółty dołączy do Was na wysokości Inwałdu i potem już szlakiem żółtym możecie iść cały czas. Jeżeli byście nie zdążyli, na przełęczy Czesława Panczakiewicza jest możliwość zejścia niebieskim szlakiem w prawo Ponikiew, w lewo Wadowice. Więc do wyboru, do koloru. Jak uważacie, ten szlak długi nie jest, z tym zieloną odmianą około dwudziestu dwóch kilometrów. Nie mogłem, proszę Państwa, nie wspomnieć o jakimś szlaku, który jednak przechodzi przez najwyższy szczyt w Beskidzie Małym, czyli przez Czupel, dziewięćset trzydzieści trzy metry nad poziomem morza. Zaczyna się on na osiedlu Lipnik Górny, Bielsko-Biała. To jest w pobliżu drogi krajowej numer pięćdziesiąt dwa. I ten szlak idzie na południe przez szczyt Gaiki, przez Magurę Wilkowicką, przez Czupel. Schodzi na dół i niedaleko Międzybrodzia wchodzi przez szczyt Grapa Cisowa aż na przełęcz Grapy Cisowej. Nie jest długi, ale warto było właśnie wspomnieć o jakimś szlaku dotyczącym no, szczytu należącego do Korony Gór Polski.
Czwarty punkt to są schroniska. E, tutaj niestety, <clears throat> albo stety, e, zdjęcia zobaczycie tylko z dwóch schronisk, bo tylko te dwa schroniska odwiedziłem, natomiast tych schronisk wypisałem sobie tutaj jeszcze osiem innych. Pierwsze schronisko, schronisko na Magurce Wilkowickiej. Drugie schronisko to jest schronisko P T T K Leskowiec. W Beskidzie Małym występują stacje turystyczne. Jedna jest na górze Żar, jest też Górski Kocierz, który jest hotelem przy drodze wojewódzkiej, ale są też domy sezonowe, takie jak Chrobacza Łąka na Potrójnej, czy tam na samusieńkim szczycie Potrójnej, pod Potrójną, Gibasów Groń, chatka Limba czy chatka na Rogaczu. Nie bądź zegarkiem, podziel się lajkiem i nie bądź nubem, poczęstuj mnie subem.